Panie Przemku, chodź pan tutaj na chwilę.
O, widzisz, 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 widzisz.
No więc kręci się, mamy prąd ze słońca.
Kręci się? Kurna, ale żeś ujęcie zrobił, właśnie stoi.
No, pięknie. Sprzęt gotowy, podłączony, zapraszamy.
Słoneczko było, jutro będzie i pojutrze. Chodźcie się do nas naładować pozytywną energią.
Dokładnie.
Zapraszamy.
Zapraszamy na stoisko 459 459 Bednary.
9.
Zapraszamy serdecznie. Pozdrów cały świat.
Zapraszamy na targi w Bednarach wszystkich rolników i nie tylko.
<laughs> Dokładnie.
U nas się kręci.
U nas się kręci, oj tak. Pozytywnie.